T K N dwadzieścia cztery kropka P L. Gościmy dzisiaj w Urzędzie Gminy Gowarczów. Jesteśmy z panem wójtem Stanisławem Pacochą. Witamy serdecznie.
Witam pana, witam państwa, witam mieszkańców gminy Gowarczów.
Panie wójcie, rok, rok pracy za panem, bo to było y, niecały rok pracy, bo to druga tura była pod koniec y, listopada poprzedniego roku. To był dla pana gorący okres, czas nauki, czy, czy od razu ruszył pan do działania?
Yy, powiem tak, to nie jest, nie był dla mnie łatwy okres, dlatego że nigdy nie pracowałem w samorządzie, ale z zarządzaniem miałem bardzo dużo do czynienia, bo ponieważ prowadziłem swoją działalność, jak pan wie i państwo wiedzą, także yy, przekłada się to i odzwierciedla na teren gminy. Powiedziałbym, yy, łatwiej mi było się odnaleźć w urzędzie, niż yy, bym nie miał swojej działalności, nie byłbym przedsiębiorcą wcześniej. Zarządzaniem, cóż, gmina jak gmina, pracuję, pracuję z referatami, z pracownikami, także ta współpraca układa się dobrze. Z radą współpraca dla mnie coraz bardziej się lepiej układa. Wiele zadań i zamierzeń uczestniczą w rozmowie, uczestniczą radni w rozmowie. Także ta współpraca na ten okres, powiedziałbym, jest dobrze, układa się dobrze i stabilnie.
Wróćmy do tych, y, do chwili teraźniejszej, do, do kwestii związanej z tą obwodnicą, ponieważ dostajemy zapytania od, od mieszkańców, że coś słyszą, wiedzą, że w którymś kościele dzwoni, ale nie wiedzą dokładnie w którym. O co z tym tematem chodzi?
No, jak pan wspomniał, chodzi to o obwodnicę. Tak, są przygotowane cztery warianty obwodnicy Gowarczowa, dwa warianty zachodnie, dwa wschodnie. Był w, w, do, te warianty włożone do wglądu do drugiego listopada. Mieszkańcy zapoznawali się z tymi wariantami. Oczywiście wpływały pisma, protesty różnego rodzaju. Także całym inwestorem obwodnicy jest Wojewódzki Zarząd Dróg. Także my w tym kosztach w ogóle nie bierzemy udziału i my tu nie mamy wpływu, można powiedzieć, na decyzję Zarządu Dróg Wojewódzkich. Byłem na rozmowie u, z moją zastępczynią, panią wicewójt, u pana marszałka. Rozmawialiśmy też temat, na temat tej obwodnicy. Obwodnica jest już bardzo zaawansowanym szczeblu i mogę powiedzieć, że marszałek powiedział, że Zaplanowano zakończenie budowy obwodnicy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. I jeszcze będą oczywiście konsultacje społeczne. A to nie jest powiedziane, że ona będzie od strony wschodniej, tak jak tutaj mieszkańcy Miłakowa i są już, można powiedzieć, bardzo przerażeni tą obwodnicą i dla, z jej strony jest bardzo dużo protestów. Nie powiedziane, że nie będzie od zachodniej, powiedział nam marszałek. Mimo że w studium mamy uchwalone, że projekt obwodnicy jest od strony wschodniej.
To, to co będzie decydowało o tym jej ostatecznym wyglądzie, o, tym jej ostat-, o tej jej ostatecznej trasie?
Oczywiście koszty, badania, decyzje środowiskowe, ale to jak mówię, to już Wojewódzki Zarząd Dróg.
A wiemy, na czym mają polegać te konsultacje społeczne, o których jest mowa?
Ktoś na, na pewno ktoś przyjedzie z Wojewódzkiego Zarządu Dróg i będzie tu konsultował się z, z mieszkańcami.
Mhm. W każdym z tych czterech projektów jest też mowa o wykupie działek y, mieszkańców, ale tego dokonuje Wojewódzki Zarząd Dróg, rozumiem. To jest, to leży w ich gestii jak najbardziej.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście jest to specustawa, wchodzą, wykupują, robią.
Tutaj, żeby to jeszcze tak zreasumować, generalnie gmina w sprawie obwodnicy za wiele do powiedzenia nie ma, poza tym, że może uczestniczyć w rozmowach.
Oczywiście w konsultacjach, ale tak jak pan słusznie tutaj zauważył, my tutaj nic nie mamy do powiedzenia, można powiedzieć.
No dobrze, to, to zmieńmy temat, bo w tych minionych tygodniach, wracając do tego całego roku pracy pana wójta, głośno było o odwołaniu wicewójta Sławomira Cichego. Wiadomo, że już jest nowa pani wicewójt. Jakbyśmy mogli powrócić do tego, czym spowodowane były te, te zmiany personalne.
Ale to już wypowiadałem się na ten temat, brak zaufania.
Mhm.
No i oczywiście drugi temat to był odmowa pracy w, w zakresie obowiązków, jakich posiadam.
Mhm. W tym temacie wicewójt yy, na łamach innych mediów niż nasza wicewójt Cichy wypowiadał się yy, między innymi już po odwołaniu, że pan wójt przyznał sobie jakieś wysokie wynagrodzenie, jakąś wysoką podwyżkę, ale to chyba nie jest do końca prawdą. Te kwoty były zupełnie inne niż, niż padały w przekazach medialnych.
To nie, no oczywiście. Tak, w mediach było to kwota bodajże około trzech tysięcy, a to jest nieprawda, bo to było chyba tysiąc siedemset złotych, być może z jakimiś groszami, oczywiście brutto, nie? Ale nie chciałem komentować sprawy, także myślę, że nagłośnienie tego to nie ma sensu.
Mhm. Mhm. Od, od kilku miesięcy urząd sprawuje pani Marzena Dziewit. Jak układa się ta współpraca, panie wójcie?
Współpraca się układa bardzo dobrze. Zapoznała się z terenem naszej gminy. W zamówieniach publicznych widzę, jest bardzo operatywna Także nie ma problemów. Z pozyskiwaniem środków też przygotujemy, przygotowujemy teraz wnioski na składanie do, na dofinansowanie z P R O W-u na drogi lokalne, wewnętrzne i dojazdowe.
Mhm.
Także już w projekcie budżetu zabezpieczyliśmy tam bodajże koło miliona stu tysięcy złotych.
W projekcie budżetu na rok dwa tysiące szesnasty.
Oczywiście mówimy o dwa tysiące szesnastym.
Wiemy, o jakich odcinkach jest mowa, czy jeszcze na razie nie chcemy tego zdradzać?
Tak, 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 tak. Nie, oczywiście, że wiemy, oczywiście, że wiemy. No, y, mogę powiedzieć, że y, taki jest y, okres dosyć gorący, bo y, we wnioskach y, gmina Gowarczów nie posiada strategii, musieliśmy robić y, plany odnowy miejscowości, bo to jest jeden z warunków y, pozyskiwania środków. Y, a za chwilę mm, od pierwszego grudnia będzie można składać wnioski do piętnastego stycznia, także czas nagli, pracy dużo.
To takie problemy, które zostawili poprzednicy.
To tak, no niestety, ale mogę powiedzieć, że w grudniu prawdopodobnie zajmiemy się zrobieniem strategii gminy Gowarczów na najbliższe dziesięć lat. Za chwilę ruszy R P O, gospodarka wodno-ściekowa, też będzie strategia potrzebna, także żebyśmy byli przygotowani do bieżących spraw.
To ostatni moment chyba, żeby z tych unijnych funduszów coś wyłuskać.
Tak, tak, oczywiście. No niestety, no niestety.
W tym projekcie nowego budżetu znalazły się jeszcze pieniądze na jakieś inne inwestycje?
Oczywiście, oczywiście. Jest zabezpieczone trzysta pięćdziesiąt tysięcy na projekt ośrodka zdrowia. Mamy pięćset tysięcy zabezpieczone na budowę kanalizacji w dalszej części Miłakowa. No i na takie środki bieżące, na wodociąg mamy zabezpieczone sto czterdzieści tysięcy. Oczywiście oświetlenie, nie kojarzę już dokładnych sum.
Projekt i, i budowa ośrodka zdrowia to, to chyba jeden z głównych celów pana wójta.
Ale, ale oczywiście, jak, jak wcześniej zapowiadałem w mojej kampanii wyborczej, że priorytetem dla mnie będzie budowa ośrodka zdrowia i zmierzam ku temu. Mieliśmy, co prawda mamy prywatnego inwestora, który chce wybudować ośrodek zdrowia, ale nie mamy chętnego, który by to wydzierżawił. Były rozmowy prowadzone z, z, nawet z doktorem Prasałem, ale on nie podejmie się takiej odpowiedzialności, żeby to był niepubliczny ośrodek zdrowia.
Mhm.
I w tym momencie zdecydowałem, że w przyszłym roku zrobimy projekt, bo jest projekt ośrodka zdrowia, ale to jest projekt nieaktualny.
Mhm.
Trzeba byłoby go aktualizować i teraz są już inne wymagania po, po konsultacjach z, z panem doktorem Prasałem.
Doszliśmy do wniosku, że lepiej będzie zrobić nowy projekt niż ten aktualizować. No i oczywiście w następnym roku, czyli w dwa tysiące siedemnastym, Ośrodek Zdrowia zaczniemy budować, myślę, że i oddamy.
Wiadomo, w którym miejscu, gdzie jest, gdzie jest miejsce na, na taki budynek? Na...
Tak, bo, tak, oczywiście będzie to przy y, szkole podstawowej przy ulicy Żuka.
Dobrze. Panie wójcie, to jeszcze pytanie o jedną inwestycję, o którą y, nasi widzowie pytali. O boisko.
Tak, o boisko. Yy, po, mogę powiedzieć, że jest wyłoniony wykonawca projektu, który już się zajął. Yy, będzie to przebudowa boiska tęczy yy, z, z wymianą murawy, z podniesieniem, z, z odwodnieniem, z ogrodzeniem, piłkochwytami, przebudowa trybun. Także spokojnie czekamy na projekt. Wstępnie, po wstępnej rozmowie z projektantem, który to będzie robił, mówił, że to będzie koszt około sześćset tysięcy takiego boiska. Ale myślę, że przy, przy pozyskaniu jakichś środków zewnętrznych to gmina spokojnie może sobie z tym problemem poradzić.
Czyli nie jest to temat zapomniany.
Nie, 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 oczywiście. <laughs>
To panie wójcie, czego, czego życzyć panu yy, i całemu urzędowi na najbliższy rok?
Przede wszystkim spokoju, dobrej współpracy z radą, z pracownikami, a Wam mieszkańcom życzę wszystkiego najlepszego i zdrowych, spokojnych i wesołych świąt spędzonych w miłej, rodzinnej atmosferze.
Dziękujemy bardzo.